Przed Wami kolejny kotlet, tym razem po kowalsku. Nazewnictwo troszeczkę perlowskie, ale jest to naprawdę szybkie, proste i pyszne danie. Musimy pokroić cebulę w piórka, delikatnie przesmażyć, następnie pieczarki pokroić w plastry, dodać do cebuli i już w tym momencie możemy posolić dość sporo, żeby cebula i pieczarki puściły wodę. Następnie doprawiamy pieprzem i mieszamy smażąc. Schab, plastry rozbijamy, jeżeli dzyndzelek nam zostaje, to wkładamy go na środek i wklepujemy w plaster z powrotem. Sól, pieprz, warzywa już doszły, to teraz klasyczna panierka, mąka, jajko i bułka tarta. Obsmażamy na złoty, rumiany kolor z obu stron. O właśnie. Po tym czasie układamy w naczyniu żaroodpornym i dajemy przesmażone wcześniej warzywa. Na koniec przykrywamy serem. U mnie ementaler i cheddar, ale może być mozzarella lub co innego. 5 minut, 180 stopni. Tak prezentuje się gotowe danie, moi drodzy. Do tego delikatnie natka pietruszki podajemy z ziemniakami, ulubioną surówką. Co tu dużo mówić? Smaczne, sycące, moi drodzy, smacznego.